Mamy kolejne dwie windy.
Z jakiej firmy?
Akmetal.
Akmetal, Akmetal. Pierwszy raz widzimy chyba takie windy Akmetal, nie?
No. W Dubaju nie były.
Tak z daleka.
Jak oglądacie nasze filmy, to wiecie, że nie było w Dubaju.
Takich nie było.
Tylko opisy.
Oho, dobra, coś ludzie wysiadają. Niech sobie wysiądą.
Jesteśmy, mamy windę, zapraszam.
Mamy do swojej dyspozycji, tak?
Tak, zapraszam.
Lustra tutaj nie ma. O, ona jest przeszklona, jak pamiętamy.
Tak.
Dobra, sorry. Weź tutaj takie lusterko, żebyśmy mogli zobaczyć ewentualnie, jak wyglądasz.
Zobacz, winda. Widoki ładne.
Zobaczmy, jak idziemy. Wow.
Ale wysoko.
No. Wow. Ciekawe, jak ktoś tą szybę zbił tam.
No właśnie też się zastanawiałem, albo kamieniem, albo...
Już prawie na górze jesteśmy. Akmetal. Jeszcze dojeżdżamy.
Pokaż przyciski.
Pokazywałem. Dobra, czekaj, może jeszcze wyjdziemy, zobaczymy, co tu jest. Jesteśmy naprawdę na samej górze. Przytrzymaj ją.
Dobra.
Wow, no trochę wysoko. Zobaczę, czy cię widać z tej strony. Widzisz moją rękę? <laughs> Okej. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Zaraz, zaraz. Akmetal czy Otis?
To jest chyba Akmetal, no bo Otis nie mają.
Otis, coś tutaj, albo firma Otis może serwisuje ją, ciężko mi powiedzieć.
No chyba tak.
<clears throat>
Tak, serwisuję. Oho.
Chyba się zatrzymaliśmy, pauza.
Wołamy teraz drugą windę, która właśnie nas zjeżdża, ale i tak możemy zawołać. Nic się nie stanie.
Dobra, myślę, że na razie to będzie tyle przynajmniej w tym filmiku. Najwyżej później nagramy kolejną, dobra?
Nie, dawaj jeszcze.